Z Ewangelii według świętego Marka. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? I powątpiewali o nim. Jezus, cieśla, z pozoru normalny człowiek, jeden z wielu, tak zwykły w swoim prostym życiu, że aż przeciętny, a jednak zupełnie inny, całkowicie wyjątkowy. Jego inność, odkąd się ujawniła, nie mieściła się w powszechnie przyjętych normach, przez co stał się podejrzany. Z kolei to, co jest podejrzane, jest niepewne. A wszyscy wolą mieć pewność. Ja wolę, bo łatwiej trwać w zastojałych schematach, niż przebić się przez nie z myśleniem i zaryzykować to stwierdzenie, że w drugim człowieku kryje się potencjał, którego odkrycie w dużej mierze zależne jest od mojego spojrzenia. A moje spojrzenie zazwyczaj nie szuka w drugim potencjału. Ono raczej szufladkuje, dokleja etykiety: fajny, niefajny, kłamca, głupiec, leń, hipokryta, zakładając z góry, że dany człowiek należy do kategorii osób wartych uwagi lub zupełnie nie. Panie Boże, uwolnij mnie od moich ocen. Pomóż mi dostrzegać w drugim tę piękną tajemnicę dobra, jaką w każdym złożyłeś. I daj zobaczyć, że pośrodku codziennej szarej zwykłości człowieka kryje się jego wielka niezwykłość.
Bądź światłem dla innych. Sprawdź, co do ciebie mówi dziś Pan w swym słowie i daj świadectwo.